Cześć wszystkim, z tej strony MasterMarcel, witajcie w poradniku do GTA, jak dodawać sobie pieniądze. Dobra, a więc zaczynamy. W pierwszej kolejności musicie sobie wyłączyć zabezpieczenia Windows, wchodzicie sobie tutaj, ochrona przed wirusami, ustawienia ochrony przed wirusami, ochrona w czasie rzeczywistym to sobie wyłączacie. Potem wchodzimy sobie tutaj na przeglądarkę i piszemy sobie coś takiego. Link raczej do tej stronki będziecie mieli w opisie. I wchodzimy sobie na stronkę CS Hacked. Szukamy sobie to. I szukamy sobie... Zaraz wam pokażę. Szukamy sobie tego. Więc klikamy sobie pobierz Yim menu. I tu powinno być coś takiego, mamy do Enhanced i Legacy. Ja gram na Legacy, więc pobieram sobie to. Jak gracie na Enhanced, to musicie sobie pobrać to. Więc klikamy sobie to. Powiedzmy sobie to wkleję tutaj na mój dysk. Dobra. I musicie mieć jeszcze jedno, to się, też będzie link w opisie do tego, czyli Cheat Engine. Musicie sobie to pobrać. Download Cheat Engine. Wybieracie sobie tu. Ja już to mam pobrane, więc tylko wam pokażę. Klikacie sobie na to lewym przyciskiem dwa razy i klikacie tak. Wybieracie sobie język. I tam powinno wam się, o, klikamy dalej. To sobie odrzucamy. To też. To też. I czekamy po prostu, jak się zainstaluje i możecie go odpalić. Sobie zamknę. Jak macie już pobrany Cheat Engine, to sobie tutaj wpisujecie albo szukacie w plikach i musi być 64-bitowa wersja i wtedy klikacie sobie uruchom jako administrator. Potem klikacie tak. Mamy odpalone. To sobie możemy przymknąć. I odpalamy sobie GTA. O właśnie, jeśli macie na Epic Games lub na Steamie, musicie sobie wpisać taką opcję w opcjach uruchamiania. Zaraz wam pokażę, jak mi się wczyta. Muszę tutaj. W sumie na razie zamknę, nie wiem, czegoś się nie wykryło. Epic Games Launcher. W opcji uruchamiania klikacie sobie tutaj, zarządzaj i opcję uruchamiania i wpisujecie sobie myślnik no battle eye. To możecie sobie to wtedy zamknąć. Dobra, i teraz odpalamy GTA.
Dobra. Więc jeśli już nam się GTA odpaliło, przechodzimy sobie do trybu fabularnego i klikamy sobie Alt i Enter, aby zminimalizować sobie do takiej postaci. Odpalacie sobie Cheat Engine. Uruchom jako administrator. Potem wchodzicie sobie, klikacie tą lupkę tutaj, wybieracie sobie GTA. Wybierzecie GTA, to klikacie Memory View, klikacie Tools, Inject i wybieracie to IMDLL. Klikacie Yes, powinno wam się coś takiego wyświetlić. I wtedy możecie sobie powiększyć z powrotem GTA jak w opcjach gry. Zaraz wam pokażę jak. A w sumie na razie nie musicie. Bo przechodzimy sobie do zakładki online. Zagraj w GTA Online. Sesja tylko dla zaproszonych. Nie róbcie nigdy tak, że jak dołączycie online, to sobie odpalicie, bo wtedy mogą wam to od razu wykryć i możecie dostać bana. Dobra, jeśli jesteśmy właśnie tutaj, to sobie musimy kupić jakiś najtańszy samochód. Może być na przykład może być, już wam pokazuję. Na przykład ten, bo on kosztuje tylko 9000, więc sobie go kupujecie. Bo ja sobie zamówię teraz, właśnie podlecimy do Los Santos Customs. Mój samochód przyszedł, więc go wezmę.
You need something, huh? One of your rides?
Dobra, więc zamówię sobie tego Primo.
Let me know. I'll get there as soon as I can.
Dobra, i ciśniemy do LS Customs. Dobra, jak już jesteśmy przy LS Customs, to sobie wjeżdżamy do niego. Wjeżdżamy sobie tutaj do LS Customs. Bierzemy sobie do sprzedaj. Tutaj mamy cenę 5400. Przechodzimy sobie do Cheat Engine. I tutaj w tym miejscu piszemy 5400. Transfer scan. Dobra, i teraz sobie przechodzimy z powrotem do GTA. Wyjeżdżamy sobie z LS Customs. I teraz musimy zwiększyć jakby cenę tego samochodu. Ja mam na przykład ten Yim menu, więc klikamy sobie Insert. Klikamy pojazd, LS Customs i tutaj dodajemy sobie na przykład turbo, powiedzmy, i opony kuloodporne. Insert, aby zamknąć. Wracamy z powrotem.
Zjeżdżamy sobie do sprzedaj. Teraz jest 32 tysiące, więc sobie zapamiętujemy cenę tą. I piszemy 32 900 i klikamy sobie Next Scan. To powinno wyszukać 20 adresów, więc klikamy sobie lewym na któryś, Ctrl A. Klikamy sobie potem tą strzałeczkę, tu tak samo, Ctrl A, potem prawym, Change Record, Value i pamiętajcie, wpiszcie sobie 5 milionów, bo jak dacie więcej, to mogą was na przykład szybciej wykryć lub wam się w ogóle nie sprzeda, więc sobie to zatwierdzamy. Wchodzimy sobie do GTA, jak widzicie, cena się zmieniła. I teraz klikamy sobie sprzedaj. Pojazd się sprzedaje. Jak widzicie, dostałem 5 milionów. Mam teraz 10 milionów w banku. I to by było na tyle z tego odcinka. Dziękuję, dzięki za oglądanie. Zostawcie suba i lajka. No i cześć!